Witam wszystkich w klubie Harlem. Moim i Państwa gościem jest Michał Kaczorowski, znany jako Kaczorex. Wiem, że zajmujesz się tańcem. Powiedz, jaki styl reprezentujesz?
Reprezentuję popping oczywiście.
Coś więcej?
Coś więcej? Nie. Tańczę jeszcze b-boying, locking, ale tylko dla siebie.
Jasne, niektórzy nie wiedzą, co to jest popping, tak? Nie wiedzą, jak wygląda, jak go można rozpoznawać. Podpowiedziałbyś coś, żeby łatwiej było rozpoznać właśnie ten styl?
Popping jest głównie tańcem do bitu, tak jak powiedział mój kolega, wyjaśniając to każdemu. Jest to taka wielka parasolka, pod którą kryją się różne style, takie jak boogaloo, tutting, to się wzięło od Egipcjan, składanie rąk, waving, czyli fale. Tych styli jest około 30.
Masz jakiegoś idola? Wzorowałeś się na kimś?
Znaczy, z początku wzorowałem się na polskich poperach, Lipskee, Temps. Teraz jest to Poppin DS z Japonii głównie, Didawi, Pepito z Francji. To wszystko myślę.
Brałeś udział w znanym programie Mam Talent. Czy to była twoja...
Nadal biorę. Nadal.
Nadal bierzesz, tak. Czy to była twoja decyzja subiektywna, czy ktoś cię namówił do udziału w tym programie?
Znaczy, ja na razie, na samym początku byłem niechętny co do tego programu. Dopiero namówił mnie Lipskee, przyszedł, powiedział: młody, idziesz do programu. Się zastanowiłem, powiedziałem okej.
A czy udział w tym programie jakoś zwiększył twoją popularność? Bardziej jesteś na ulicy rozpoznawany?
Nie no, na pewno jak każdy z uczestników oczywiście, tym bardziej, że dostałem się do finału, który będzie 5 grudnia, także oglądajcie. No i aczkolwiek, no, jakby to powiedzieć, patrzę na to z boku, śmieję się, ludzie zaczepiają, pytają. Fajnie, że wypytują, coraz więcej osób interesuje się poppingiem, bo o to mi też chodziło. I nie tylko mi.
Jasne. Pierwsze autografy już rozdane?
Tak. <laughs>
A fanki? Dużo jest?
Nie wiem, czy dużo jest, na razie, jakby to powiedzieć, nie spotkałem się z jakimś takim pokazaniem, że ktoś jest moim fanem, czy coś takiego. Jedynie na stronie internetowej, nie wiem, na naszej klasie, na MySpace ludzie piszą. Jest to bardzo miłe, niektóre wiadomości są naprawdę do przemyślenia. Ludzie piszą, żebym się nie zmieniał, albo żebym, nie wiem, napisał do nich czy coś.
Jasne. A jakiś fan klub istnieje już?
Tak, jedynie na naszej klasie jest ich kilka. No.
To ja ci powiem, że nie, bo dużo jest nieoficjalnych fanklubów, ale to później ci podam adresy tych stron.
Okej, chętnie zobaczę. Chciałbym tylko, prosiłbym, by nikt nie tworzył konta pod nazwą Michał Kaczorowski.
Jak na szesnastolatka masz dość dużo sukcesów na swoim koncie, także zagranicznych.
Powiedz, z których jesteś najbardziej dumny?
Tak, ja przede wszystkim zawsze mówiłem, że tak jak ludzie mnie pytają, co się stanie, jak przejdę, czy wygram program. <coughs> Tak naprawdę nic się nie stanie, bo ja nadal będę robił swoje, ja nadal będę jeździł, nadal się rozwijał, starał się rozwijać, nadal tańczył, nadal się przyjaźnił z tymi osobami, co się przyjaźnię. To prawda, w bardzo krótkim czasie, w praktycznie chyba najkrótszym z polskich tancerzy, zrobiłem bardzo duży progres, bardzo duży krok do przodu. Zaledwie tak naprawdę niecałe 2 lata, tańczę 8, z czego 6 lat b-boying, no i tam mała przerwa była. Wielu, wielu tancerzy mi to mówi, że mam szczęście, że w dobry czas trafiłem, że w dobrym czasie robię to, co powinienem. Jestem z tego zadowolony. Jeśli chodzi o zawody, myślę, że bardzo znaczącym miejscem dla mnie było drugie miejsce na Fun Call 4 w Gdańsku, solo i solo, gdzie spotkałem się w finale z Romuldem z Niemiec, gdzie nie wygrałem tej walki, aczkolwiek na tym evencie dużo zdobyłem, no. Przede wszystkim dla siebie.
Taniec jest ostatnio dość modny, tak? Popularny. Powiedz, co mógłbyś poradzić ludziom, którzy chcieliby zacząć tańczyć, a tak naprawdę nie wiedzą, gdzie się udać, co ze swoją energią zrobić?
Przede wszystkim to nie jest tak, że jeśli jest się samemu w jakimś małym mieście i chce się tańczyć, to nie da rady rozwijać się, to co jest tak naprawdę nieprawdą, ponieważ <coughs> u mnie w każdym tak naprawdę na początku w mieście nie było tańca. Lipskee czy Times musieli sami kilka lat temu ogarniać różne rzeczy, które nam teraz przekazują na przykład w miesiąc czy tydzień. Trzeba, jeśli ma się dostęp do internetu, to fajnie sobie wpisywać podstawy Mr. Wiggles Lesson, on tam udziela fajnych lekcji co do poppingu. Jeśli chodzi o inny taniec, to przede wszystkim wierzyć w siebie, nie ustępować, nawet jeśli coś się nie udaje, chodzić cały czas na salę, bo to naprawdę później wychodzi na plus. Jeśli ma się jakieś pieniądze, za każde pieniądze odkładać sobie, wyjeżdżać na jakieś warsztaty, zawody, to bardzo dużo daje, ponieważ ja tak robiłem i cały czas tak robię i to mi bardzo wychodzi na plus, z czego bardzo się cieszę.
Powiedz, jak godzisz taniec ze szkołą? Nie masz problemów w szkole?
Nie jest łatwo, nie jest łatwo, naprawdę, bo po programie mam dużo pokazów, dużo, dużo zajęć, dużo jakichś tam powiedzmy ofert.
Staram się to pogodzić ze szkołą, ponieważ nauczyciele, że tak powiem, nie są do mnie wrogo nastawieni, pomagają mi, starają się, żebym zaliczył dany materiał, tym bardziej, że jestem już w liceum i jakby to powiedzieć, muszę się z czasem tam przygotowywać do matury, no ale to jeszcze długo, długo. No zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że pogodzę i szkołę, i taniec, i pasję, i wszystko.
A jakie masz marzenia na najbliższą przyszłość?
Na pewno będę jeździł nadal, tak jak mówiłem, będę jeździł z Lipskim na zawody, robił pokazy, dawał warsztaty, rozwijał funk, cieszył się tym, pokazywał, że ludzie w moim wieku też mogą coś znaczyć na polskiej scenie i też mogą ją rozwijać, pokazywać młodą flawę i tym się też kierować.
Podsumowując, powiedz, czym jest dla ciebie taniec?
Bardzo mocne słowo. Taniec jest dla mnie przede wszystkim pasją, przede wszystkim czymś, w czym można się wyzwolić. Jest wszystkim tak naprawdę. Tak jak mówię, jeśli będę w przyszłości miał wybierać pomiędzy dziewczyną a tańcem, wybiorę taniec. No. Także dziewczyna będzie musiała się z tym pogodzić. Jest to może trochę śmieszne, ale taka jest prawda i już, że tak powiem, ten kto dłużej tańczy, już się w tym, jakby to powiedzieć, zakorzenia, stara się coraz bardziej w tym pogłębiać, to już jest w kimś, nie? To jest w sercu.
Rozumiem, że dziewczyna też będzie, po prostu będzie tak na dalszym troszeczkę planie.
Może nie na dalszym planie. Ja mówię, teraz się zaśmiałem, ale trzeba to jakoś pogodzić, nie? Chcę tutaj, tym co powiedziałem, chcę też podkreślić, że taniec dla nas jest bardzo ważny, nie? To nie jest coś, co robimy o tak sobie dla przyjemności. Może.
Jak tak potencjalna fanka może się z tobą skontaktować?
<laughs> Bardzo ciężkie pytanie. Tak jak mówiłem, mam dużo zajęć, dużo na głowie, a gdy na naszą klasę na razie wchodzę, zastanawiam się, czy jej nie usunąć, ponieważ w skrzynce odbiorczej mam ponad 7000 wiadomości, już tego nie ogarniam. Dlatego nie dziwcie się, jak, nie wiem, nie odpisuję, nie dodaję do znajomych czy coś, bo tylko wchodzę po prostu popatrzeć, co się dzieje. Mam też MySpace'a, z którym się wieloma tancerzami kontaktuję, jest on dla mnie bardzo ważny. Tam też znajdują się ludzie, którzy piszą, że chcieliby się ze mną skontaktować. Staram się odpowiadać naprawdę tylko na te wiadomości, które są bardzo ważne.
Dziękuję ci bardzo,
I nietypowe.
Michale, za przemiłą rozmowę. Oczywiście trzymamy kciuki za grudzień. Mam talent. Was, kochani, już żegnam. Cześć.